Około dwustu objawień. Przykład owej lawiny objawień prezentuję Państwu na pierwszym naszym obrazku. Pierwsze objawienie maryjne, które jeszcze jest jakby sygnałem tego, o czym będziemy mówić dzisiaj, ale jest to swoiste takie Boże, Boże kuriozum pokazujące, jak potężną rolę ma do odegrania, odegrania Matka Boża w historii zbawienia. Jest objawienie Matki Bożej w Saragossie w roku czterdziestym. Proszę zauważyć, że według wszystkich wyliczeń, jakie Kościół nam podaje, w tym czasie Matka Boża jeszcze żyła fizycznie na ziemi. Nie mamy jeszcze za sobą prawdy o jej wniebowzięciu, a jednocześnie objawienie, które się pojawiło w Hiszpanii, w miejscowości Saragossa, świętemu Jakubowi Młodszemu, który próbował tamtejsze ludy pogańskie nawracać i czynił to bezskutecznie. Matka Boża pojawiła mu się na filarze, stąd mamy Madonna del Pilar, najstarsze sanktuarium, jedno z najstarszych sanktuarium maryjnych na świecie. I objawiła mu się w otoczeniu aniołów jako mieszkanka nieba, by zapewnić go, że jeśli jej zaufa, to te ludy nawróci. Hiszpania była jednym z tych pierwszych części Europy, która przyjęła wiarę w Chrystusa i zaczęła oddawać kult Jego Matce. Objawienie drugie już mamy w ramach początku lawiny objawień, to jest rok tysiąc osiemset czterdziesty ósmy, objawienia w La Salette na południu Francji. Następne to chyba każdy z nas zna Grotę Massabielską i objawienia w Lourdes, rok tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy.